No, kochanie.
Coś na szczyt w ogóle zostało.
No.
Kundzia właśnie podchodzi na szczyt krateru. Jest zimno i wieje. Bardzo wieje. Wszystko jest super widoki, właśnie weszliśmy na najwyższy szczyt Hiszpanii. Niestety nic nie widać. Zero widoku na krater.
Hej, nasi tu byli.
Czuć tylko, czuć tylko siarkę wszędzie.
<laughs> Nie, wyglądasz jak bałwanek.
Masz?
No, ale nie obejmuję cię całego. <laughs> Nie odsuwaj się. <laughs> Niestety widoczków nie ma. Ale za to jak słychać, wiatr jest okropny. Jesteśmy za skałą. Jeszcze musimy zejść.
Co?
Jeszcze musimy zejść.
Dobra. Zrobimy jeszcze zdjęcie i w dół, tak?
Kolejka nieczynna.
Cholera, coś wyłączył? Podnieś się trochę jeszcze. Uuu. Pogoda jest po prostu piękna. Wieje jak na Uralu. W okularach nie widać, chociaż trochę wychodzi słońce. Kundzia przyczajona. Mocno przyczajona.
Teraz już schodzimy. Ale jakie niezłe skały tutaj.
Schodzimy z La Lambretty.
Co mówisz?
Schodzimy z La Lambretty.
Do Lambretty. Skały są niezłe.